Witam serdecznie na moim kanale. W nawiązaniu do dzisiejszego czytania pod tytułem Masz wiadomość i do komentarzy chciałam zrobić nowe czytanie. A czytanie brzmi: Powrót mężczyzny z przeszłości. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, szóstka buław. Co wychodzi naprzeciw? Księżyc. Wynik, odpowiedź, rada. Dwójka mieczy. Sedno, szóstka buław. Na karcie pokazany jest mężczyzna, który jedzie na koniu. Jest dumny z siebie. Ma widzów, którzy biją jemu brawa. Jest zadowolony z siebie. Liczy się on i tylko on. Jest zwycięzcą. Bardzo często zapomina, że jest zwycięzcą dzięki tym ludziom, którzy na niego patrzą. Tutaj mógł być chwilowy jego sukces. Ale lata świetności to już ma za sobą, kiedy widzę ten cały rozkład. Co wychodzi naprzeciw? Księżyc. To jest zdrada, tajemnica, nieczyste zagrywki. To mogła być tęsknota za miłością. Jego tęsknota za miłością, tą prawdziwą miłością. To jest również świadome wprowadzenie kobiety w błąd. Udawanie. Granie dobrego ojca i męża. Na pewno ten związek nie dawał jemu spełnienia. I stąd to jego zachowanie. Również mogła być ingerencja osoby trzeciej. Wynik, odpowiedź, rada, dwójka mieczy. Mężczyzna, który wraca z przeszłości, przede wszystkim szuka na cito seksu oraz pomocy. Kiedy odchodził od ciebie, nie brał pod uwagę twoich uczuć. Postawił na siebie. Proszę pani, należy wybaczyć i pójść swoją drogą. Poznaj kogoś, kto jest ci równy. Nie pozwól sobie, aby ponownie lekceważył twój honor oraz twoją wartość. On, kiedy odchodził od ciebie, zrobił to z pełną świadomością. Nie brał ciebie pod uwagę. Liczyły się jego namiętności gdzieś w otoczeniu.
Kiedy to ty byś zrobiła i wróciła z przeszłości, to by na ciebie nie chciał spojrzeć. Wstydziłby się ciebie. Wysłałby ciebie w kosmos, patrząc na szóstkę buław. Do tej pory byś leciała w ten kosmos. On prawdopodobnie stosuje techniki emocjonalne. To jest spryciarz, patrząc na księżyc. On by tego dla ciebie by nie zrobił. Kpiłby z ciebie. Prawdopodobnie mówi ci, że jesteś doskonałą kobietą, przyjaciółką, świetnym kompanem. Proszę pani, postaw na siebie. Wyprostuj plecy i pokaż swoją klasę. I idź przed siebie. I szukaj kogoś fajnego dla siebie. Bez obciążeń emocjonalnych. Musisz wiedzieć, że jego postawa jest niehonorowa. To może być niehonorowy mężczyzna. Bo to jest niehonorowy mężczyzna. Szukaj sobie kogoś honorowego i z klasą. On nie ma wstydu. Szukaj sobie, kto jest ci równy. Szukaj sobie, kto jest ciebie wart. Bo na pewno nie on. On musi zrozumieć, co się zdarzyło, ponieść konsekwencje. I znaleźć sobie kobietę równą jego. I oraz, która go akceptuje, zaakceptuje. Ale kiedy on coś zmieni, miej swój honor. Szukaj sobie równego sobie. Jestem z tobą i ci kibicuję. Dbaj, kochana, o siebie. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dbaj, kochana, o siebie. Stawiam na ciebie. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.